Cześć!
Cześć na kanale 200 subów i 200 łapek w górę.
Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku.
Więc nie.
Dawno już razem nas nie było, prawda, Tomcio? Tak, a w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam pokazać, jakie udało nam się gry na Commodore 64 zakupić w ciągu ostatniego miesiąca. Będą to małe boksy, ale i parę nieco większych. No i na koniec taki naj, naj większy również się pojawi. To co, Tomcio? Zaczynamy pokaz? Czary mary, czary mary, pierwsza kaseta. Pierwsza gra. To dla mnie osobiście jeden z najlepszych menadżerów piłkarskich na Commodore 64, Soccer Rivals, gra wydana w 1991 roku. Tomciu, proszę, wyciągnij środek. Wyciągnij, pokaż kasetę. Wyciągnij kasetę, pokaż wszystkim, jak kaseta w środku wygląda. Proszę, pokaż do kamery. Czekajcie, czy będzie widać lepiej, jak zbliżymy. O, coś tu chyba widać.
C, O, C, O, ja wiem jak bliżej, ja wiem, ja wiem.
Widać. No nie, Tomeczku, tu już lepiej sieć. Tu już lepiej sieć. Widać? Widać.
Widać.
Widać. Soccer Rivals, gra z 1991 roku. Jedna z moich ulubionych gier <clears throat> na równi z Football Managerem. No więc idziemy dalej. Druga gra. Tak, nasza ulubiona kreskówka.
Tu jest Scrappy, Scooby-Doo i Kudłaty.
Ale pokaż, Tomusiu, pokaż jeszcze raz do kamery i powiedz jeszcze raz. O właśnie, i teraz pokaż. No pokaż.
To jest Scrappy Doo, wszystko umie podnieść. To jest Scooby-Doo, boi się wszystkiego, Kudłaty boi się wszystkiego.
No i tak to by wyglądało. Ja pamiętam ową kreskówkę na składankach z Hanny Barbery.
Bye.
Było tych składanek, nie wiem, około 20. No i na każdej z tych składanek, oprócz właśnie Scooby-Doo i Scrappy-Doo, byli również Flintstonowie, Kot Tip Top, z tego co pamiętam, Jetsonowie, no i tam jeszcze kilka innych. Proszę bardzo, kasetka. <clears throat> No i tak by wyglądała druga pozycja. No i teraz trzecia pozycja.
Dalej mamy psy.
Tomek dozuje napięcie. No i absolutny klasyk nad klasyki, Battleship. Większość z nas pamięta ową grę na Commodore 64, ale również często zagrywaliśmy się w ławach szkolnych podczas oczywiście nudnych lekcji. Bardzo często się zdarzało, że zeszyty nie posiadały ostatnich kartek. Oczywiście mam tutaj na myśli zeszyty w kratkę. <laughs> No, problem polegał tylko wtedy, gdy oczywiście nauczyciel albo nauczycielka nas wtedy złapała, albo też przyłapała na graniu właśnie w statki. Tak, to byłaby trzecia pozycja, którą chcieliśmy Wam pokazać. No i teraz lecimy dalej. Tu już się pojawiają większe boksiki.
3, 2, psik.
Tak, czyli pamięć absolutna, absolutny klasyk. Gra powstała na podstawie popularności oczywiście filmu z Arnoldem Schwarzeneggerem. Wspólnie również stanowili duet z aktorką Sharon Stone, tak, jeśli się nie mylę, nie mylę się, tak jest. No i fajnie, taki boksik udało mi się kupić w Anglii w dosyć fajnej cenie. Zobaczmy sobie, co to jest w środku. Ładna folia, oryginalna. Ocean Software. No a w środku znajduje się oczywiście kaseta. No i jak żeby inaczej, instrukcja. Proszę bardzo, taka dosyć dużo rozkładana, w kilku językach oczywiście.
Wow!
Duża, prawda?
4 kilometry.
4 km Tomek mówi, no nie wiem, nie mierzyłem, być może masz rację.
10 kilometrów.
10 km. Ho, ho, ho.
5, nie, 4 kilometry. 4.
4 km.
No. I 4 kilometry.
No to co, Tomek, lecimy z następnym tematem.
4, 3, 2, 1, 0, 3.
Tomek tradycyjnie dozuje napięcie, no i gra w takim plastikowym, nie papierowym, jak Fortnite, tak?
Jak Fortnite.
A dlaczego jak Fortnite? Bo
No bo tu jest, czekaj, tu jest broń.
tak, tu jest broń jak w Fortnite, czyli Predator.
No ale to nie jest Fortnite.
Również gra powstała na niwie popularności filmu, oczywiście Predator. Gra wydana w 1987 roku. A w środku możemy co zobaczyć? Kasetę z grą.
Wow!
Pasta.
Tak, no i co my tutaj mamy? Instrukcję, tak? Tradycyjnie instrukcję wgrywania gry. No i pewnie chciałem powiedzieć klawiszologię jakąś, ale tutaj klawiszologii w tym wypadku nie ma. Tu chodzi jedynie o informacje odnośnie sterowania joystickiem. Także tutaj nic więcej nie ma. Także tak by wyglądał Predator.
Stary Marysiu.
No i następny,
2, 1, 0, 5.
również klasyk związany z popularnością filmu.
Jak Fortnite, bo tu jest też.
No, Czerwona gorączka. Czerwona gorączka.
Mogę pokazać pokażę te.
<laughs> Niezapomniana, już pokażemy, niezapomniana, wyciągnij sobie kasetę, niezapomniana rola Schwarzeneggera z Jim Belushi. Tomcio? Jest, udało się, pokaż do kamery.
O!
Tak, jest, widać ładnie. Dobrze, nie musisz, nie, nie. O, super. Tak się prezentuje tył, tak się prezentuje przód.
I ostatnia największa.
O, tu jest, popatrzcie Tomek, tu jest taka duża książeczka.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Popatrzcie, tak wygląda po rozłożeniu.
No. Tutaj.
Ale książeczka jest duża, tak?
A tu zobaczymy. Zobaczymy.
A, Tomek walczy dzielnie. Uda ci się? Uda ci się pewnie.
Jestem jak Scrappy.
Ci pomogę. Jak Scrappy. A co Scrappy potrafi robić najlepiej?
Walczyć. Dwa.
Największy boksik teraz.
Pum, pum, pum.
Tak, północ, południe. Mój najdroższy boksik jak dotąd w kolekcji.
Wow.
A pokaż, pokaż, bo oni nic nie widzą, widzowie.
Wow.
Tak, o.
Ja już może przygotuję tego padzika. Mogę przygotować padzika?
No za chwileczkę. O, zobaczymy jeszcze do środka, dobrze? Zobaczmy jeszcze do środka. Z tyłu się tak prezentuje. Największy mój boksik i najdroższy, jeśli chodzi o Commodore 64.
A ile kosztował?
O, bardzo dużo.
Ile?
<laughs> Parę stów.
Ile stów?
Nie wiem, z 400 zł.
Powiedz. Stary?
No, zobaczcie sami. No i tak, co my tutaj mamy? Dyskietkę
Jeszcze na i plus
plus instrukcję. Tu jest jakaś,
taką książkę.
można sobie zakupić koszulki.
O! Książka.
Specjalna oferta.
Kurczę.
Tu mamy katalog produktów owej firmy, która wydała
Ty.
Północ, Południe, czyli Data East. No i co tutaj Tomek ma? No, przewodnik z grom.
A wiesz, ale tu już stron jest napisane.
No zobacz, ile tam jest stron.
17.
17 stron.
Wow, ale przeczytam tylko wow, coś tak jakieś C, I, nie.
Dobra.
I to ostatnie.
Tak się to prezentuje. <laughs> Przewodnik z grom. Przewodnik z grom, klawiszologia i tak dalej, i tak dalej. Także parę tych tytułów udało się nam zakupić. Prawda, Tomcio? Trafią do naszej kolekcji gier na Commodore 64. Prawda? No, to co? To byłoby wszystko, <laughs> jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek.
To tak. Do widzenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia, pa.
I 200 łapek w górę, żeby nie zapomnieć. I 200 subów, żeby też nie zapomnieć.
Tak. Tak.
Pa!
Do zobaczenia, pa. <laughs> Cześć.